Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Wiedźmin 3. I na początek małe wyjaśnienie. Gdzieś tam po drodze rąbnąłem się przy liczeniu odcinków i teraz w rezultacie 39 odcinek był 40, natomiast 40 był 41, a więc teraz mamy obecnie 42 odcinek, ale to wszystko zostało poprawione w adnotacji. Znaczy tak naprawdę to dopiero zostanie poprawione, bo adnotacji jeszcze nie dodałem z tego względu, że odcinków tych jeszcze nie ma na YouTubie. No, a nagrywam sobie gdzieś tam kilka odcinków naraz, ponieważ mam trochę więcej wolnego czasu. Okej, a więc chyba wszystko wyjaśniłem, że wracajmy już do gry i nagrajmy kolejny grywalny rozdział Ciri.
Zależy ci na tej klaczy, co?
Miałam kiedyś podobną!
A no tak. Moment, jak się nazywał koń Ciri? Nie pamiętam, kurna. Pamiętam, że był chyba związany z jakimś stworem morskim, ale kompletnie nie pamiętam, jak się nazywał. Dobra, więc to nie było zbyt trudne. Raczej łatwe zwycięstwo.
Wichernie, dziewczyna. Jesteś warta najlepszego konia. Klacz jest twoja.
<laughs> Dzięki.
Co to?
A więc to jeszcze nie wszystko.
Szansa na dogrywkę.
Mamy gryfa, co ciekawe. Wygląda na to, że powalczymy sobie teraz z gryfem. Dobra. Przyznam szczerze, że to okno wczytywania jest dość długie.
Wrzasnęła jak oszalała i wszyscy w jednej chwili zapomnieli o zakładzie. Każdy biegł na złamanie karku, żeby tylko skórę ratować.
A.
I? Udało się?
Jednym tak, a innym nie. Ale to, co stało się później... Muszę ci powiedzieć, że wiele w życiu widziałem, ale czegoś takiego jeszcze nigdy.
Okej.
Znam to spojrzenie.
Szybko się uczysz. Reszty dowiesz się, kiedy znajdziesz moją żonę.
<laughs> Haha, wiedziałem.
Pracuję nad tym.
Coś bez sukcesu.
Natomiast
Wcześniej nie brałem pod uwagę, że się rozdzieliły. Ale spokojnie, znajdę i Annę.
Byłem pewien, że ta historia się już <laughs> zakończy, w sensie... Myślałem, że jeszcze rany. Nie chcę teraz w sumie spoilerować, ale... Dobra, to nie będzie żaden spoiler. W kolejnym rozdziale będziemy oczywiście walczyć z tym gryfem, który tam się pojawił.
Bywaj.
Tyle, że w ciele Ciri. Okej, dobra. Szczerze mówiąc, mówię, myślałem, że będzie to <laughs> teraz i że ten rozdział potrwa znacznie, znacznie dłużej. No ale dobra. W takim bądź razie zajmijmy się może jakimiś pobocznymi questami na dzisiaj. Sprawdźmy... O!
Wiedźminie, zaczekaj! Gdy odnajdziesz moją córkę, możesz jej to przekazać?
Szmacianą lalkę?
O rany.
Aha.
O tym też nie pamiętałem. Ciekawa sprawa.
No słucham. Z czym przychodzisz?
Możemy go jeszcze o to zapytać? Nie, nie możemy, okej.
Bywaj.
No, nie sądzę, żeby lalka przekonała ją do powrotu tutaj, ale... Czemu nie, skoro baron nas o to prosi, nie widzę żadnych przeciwwskazań i tak będziemy musieli ją znaleźć. Dobra. Ja natomiast myślę, że pozwiedzałbym jakieś pytajniki w tym odcinku po prostu i na tym byśmy po prostu spędzili jeden odcineczek. Ja zresztą chęcią sobie nagram taki luźniejszy odcinek. Mamy na poziom 7 zadanie dziady. O, to też jest dobra opcja. Oraz zakłada domów Redonów. Okej, wiecie co, ale tym wszystkim zajmiemy się, myślę, już w kolejnych odcinkach. Tym razem zrobię sobie taki luźniejszy odcinek. Ostatnio sporo było tej fabuły, więc po prostu pozwiedzam sobie jakieś pytajniki. I myślę, że zaczniemy sobie od tych tutaj. Jest tu sporo do zwiedzania, więc pójdziemy sobie jakoś tędy, może tutaj zahaczymy i gdzieś tą okolicę sobie pozwiedzamy. Dobra, a więc nie tracąc już czasu, biegniemy jak najszybciej do znaku szybkiej podróży. Weźmiemy sobie jeszcze płotkę. Te włości barona są jednak dość spore, więc szybciej będzie przejechać tam konno. A mogłem sobie jeszcze ulepszyć pancerz i miecz, ale już dobra, nie będę tam wracał. Okej. Mamy burzę, o rany, myślałem, że to już tutaj. Mamy w ogóle burzę. Ha, ciekawa sprawa, bo z jednej strony jest pogodne niebo, a z drugiej mamy burzę z piorunami. To jest świetne właśnie w Wiedźminie. Rzadko coś takiego mamy okazję obserwować w grze, nawet w prawdziwym życiu. Rzadko coś takiego mamy okazję obserwować. Dobra. Chyba, że może tutaj bym się przeniósł. Sam nie wiem już teraz. Nie, dobra. Dajemy się w tą stronę. Ten domek już zwiedzałem. No, okej. Więc te pytajniki są na pierwszym naszym miejscu.
Rusz się!
No i sobie tam pojedziemy. Okej, dawaj Geralt, dawaj. Myślę, że tędy będzie najbliżej, chociaż mogę się oczywiście mylić. Zastanawiam się, czy... Nie, dobra, wiecie co, nie będę ciął tego odcinka. Fajnie jest sobie czasem zrobić taki luźny odcinek dla odmiany. Bo powiem szczerze, że te ostatnie odcinki miały sporo, mówię, tej fabuły i nie mogłem sobie tak po prostu na luzie pogadać, a czasem lubię i coś takiego. Dobra, mamy gniazdo potworów. Weźmy sobie, załóżmy Quen od razu. Weźmy może Igni. Dobra, i mamy gulę, a więc użyjmy oleju przeciwko trupojadom. Który to jest? Ten, okej. Nałóżmy go na miecz. Miecz jest jeszcze całkiem w niezłym stanie. Już niewiele mi brakuje do 10 poziomu i wtedy wymieniłbym sobie całe moje dotychczasowe wyposażenie. Dobra, użyjmy Igni. O ile dobrze pamiętam, to właśnie na Igni są one wrażliwe. A jestem jeszcze ciekawy, jak to jest z petardami w przypadku guli. Okej, gdzie tu są trupojady? A gule, gule. Nie, tylko olej. O, natomiast agule są wrażliwe na Axii. Dobra, a weźmy sobie może... Dobra, na razie załóżmy sobie Quen. Okej. Oddalmy się. Jestem ciekawy, jak zareagują na znak Axii. Dobra, użyjmy go. Okej, tamten jest ogłuszony, a więc mamy tylko jednego przeciwnika. Dobra, to jest całkiem spoko. Okej. Dość mocno mimo wszystko oberwałem. Ale jeden gul już nie stanowi zagrożenia wielkiego. Więc nawet nie chciałem używać eliksiru. Rany, tam jest jaka banda potworów. Ale nie chcę tam nawet teraz podchodzić. Nie ma to chyba specjalnie większego sensu. Natomiast tutaj chcę zniszczyć to gniazdo.
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
Tak też zrobimy. Dobra, odsuńmy się. No i wyszedł jeszcze jeden gul. Weźmy go. Otępmy. Czy ja walczę srebrnym mieczem? Chyba tak. Nie no, na pewno walczę srebrnym. Ale jakoś mniej mu robię. Moment. Tak, srebrnym walczyłem. No, mieliśmy tutaj od razu opuszczone miejsce. Super.
Okej, nawet nie zdawałem sobie sprawy, czym jest ten drugi pytajnik tutaj. A więc udało nam się załatwić oba naraz, świetnie. Ja jeszcze tylko sobie przeszukam to gniazdo guli. Proszę, mamy całkiem sporo ciekawych przedmiotów w tym gnieździe. A więc warto, jak zwykle warto eksplorować nieznane miejsca. Dobra, ja sobie tutaj oczywiście jak zwykle już wrócę poza nagraniem. Nie widzę większego sensu, abym przeszukiwał to wszystko na nagraniu, ale zobaczmy jeszcze, co ma nam do zaoferowania ten kupiec.
Witajcie!
Pokaż mi swoje towary.
Okej, nic ciekawego. Esencję wody może ma, moment. Nie, niestety nie. Okej.
Bywaj.
A więc ciągle obejdziemy się tylko smakiem eliksiru kot. Ale to nic, dobra. Podejdźmy sobie od razu do znaku. I szukajmy jakichś kolejnych miejsc, gdzie moglibyśmy skierować swoje kroki. Wiecie co? Tu jest dobre miejsce. Chociaż, czy ja wiem? Nie wiem, czy chcę akurat w tym odcinku tam iść. Bo chyba kojarzę to miejsce. I wiem mniej więcej, co mnie tu czeka po drodze. Nie wiem, czy jestem jeszcze na odpowiednio wysokim poziomie. Wiecie co? To może zrobimy tak. Pójdę sobie do wsi Zalipie. I pojadę sobie nawet tam konno, zahaczę o to. I jeszcze spróbujemy pojechać w tym odcinku przez ten pytajnik do kolejnej wsi i kolejną tablicę ogłoszeń zahaczymy. Jeżeli się nie wyrobię, to nic się nie stało, nie? Bo po prostu skończę odcinek gdzieś po drodze, więc nie będzie to wielkim problemem. A warto, myślę, sobie pozwiedzać jeszcze jakieś tam dodatkowe tereny. Okej, ten pytajnik jest całkiem blisko, ledwo 100 kroków od nas. Ale zerwała się burza. O rany. Rany. Gdy zobaczyłem, nie wiem co to jest, chyba widłogon, to pomyślałem, że wygląda jak... Tak, widłogon. I to na 14 poziomie aż, więc może być całkiem ciężkim przeciwnikiem. Sprawdźmy sobie, jak muszę walczyć z widłogonem. To jest chyba hybryda. Może drakonid? Szczerze mówiąc nie wiem. Endriagi, gryfy, drakonidy. To jest chyba drakonid, ale niestety nie mam widłogona na liście. Ale jak go zobaczyłem, od razu mi się skojarzył zębacz z Gothica. Z tym widłogonem. Dobra, no to wypróbujmy różnych jakichś taktyk i może Igni. Igni chyba to jednak nie jest dobry pomysł.
Okej, użyjmy sobie gromu, bo niewiele mu robimy. O, teraz ładnie nam się udało. Dobra, weźmy sobie... Na razie sobie weźmy Quen i załóżmy go. Może spróbujemy następnie, jako kolejnego znaku użyć Arda. Okej, całkiem sprawnie nam to idzie, muszę przyznać. Nawet kilka mocnych ataków udało mi się uderzyć. Dobra. Spróbujmy może jakąś petardą, kartaczem na przykład uderzyć. No nawet za bardzo tego nie poczuł. Dobra, tym razem Ard. No na Arda chyba też niezbyt... Niewiele sobie z niego robi. Dobra, zostało nam jeszcze Axii. Że Axii mi chyba niewiele tu daje, jeśli jest tylko jeden przeciwnik. Tak, wiecie co? Nie ma chyba nawet sensu, żebym go rzucał, bo nawet jeżeli go ogłuszę, to i tak w momencie uderzenia on się ocknie. Dobra. Ale przynajmniej łatwo jest unikać tego ataku. Po prostu w odpowiednim momencie naciskam spację. Jego ataki są całkowicie neutralizowane. Weźmy sobie jeszcze jeden grom. Czemu by nie? Tak wydaje mi się, że mało korzystam z tych eliksirów. Zawsze może to nieco przyspieszy walkę. Okej, załóżmy sobie Quen. Dobra, więc pomimo tego, że był dość wytrzymałym przeciwnikiem, to specjalnie dużo problemów nam nie sprawił. Czy mogę go przeszukać? Mogę. Kości potwora, serce, szpony i oko. Super, na pewno się nam to wszystko przyda. Okej, tutaj mamy jeszcze zwłoki. Kamień runiczny, glyf, skóra białego wilka, o proszę. Proszę, i mamy cyderyjską przeszywnicę. Oraz końskie juki. Sprawdźmy sobie to od razu. Okej, no ten pancerz jest nieco... Moment, to chyba nie jest to. Tak, dokładnie, to jest to. Plus to do żywotności i sporo więcej pancerza, okej. A więc ten pancerz jest już, myślę, sporo... Mimo że ma mniej odporności, to i tak myślę, że jest nieco lepszy od naszego. 10 pancerza to jest jednak całkiem spoko, a więc wymieńmy go sobie. Jak tam jeszcze te końskie juki? 30 pojemności, mają 70, a więc ich nie wymieniamy. Ten pancerz wygląda zdecydowanie <laughs> gorzej od naszego poprzedniego. Ale jest zdecydowanie lepszy, a na statystykach jednak bardziej mi tutaj zależy. I tak go za niedługo wymienimy, bo jednak myślę, że ten pancerz z Nilfgaardu będzie jeszcze lepszy. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jak wygląda ten pancerz z Nilfgaardu, bo nigdy go nie nosiłem.
Dobra, jedziemy dalej. Zacząłem sobie w ogóle na nowo czytać kolejne tomy Wiedźmina. Na razie jestem co prawda na drugim tomie opowiadań, zbioru powieści, przepraszam. Czy też opowiadań, sam już nie wiem. Czyli Miecz Przeznaczenia. I jestem generalnie ciekawy.
Rusz się!
Tej wioski jeszcze nie przeszukiwałem, będę musiał to zrobić w najbliższym czasie poza nagraniem. Pewnie jest też tutaj ktoś, kto by chciał ze mną zagrać Gwinta. Być może nawet więcej niż jedna osoba. Więc na pewno tutaj zajrzymy. Ale na razie kierujemy się od razu w tę stronę. Prawie trzymamy cały czas się szlaku. Z tego co widziałem, to powinniśmy tam łatwo trafić. Kurczę, serio. Brakowało mi takich właśnie luźnych odcinków, gdzie mogę sobie trochę pogadać o czym chcę i nie pędzę tak bardzo z fabułą do przodu. Nie wiem, czy sobie nie zrobimy jeszcze jednego takiego odcinka luźniejszego. Zanim wrócę do jakichś questów po prostu. Niekoniecznie tych głównych, ale questów. A teraz sobie po prostu chcę pobiegać po lasach. A jednak takie sandboxowe elementy w Wiedźminie najbardziej lubię. Dobra. Mamy niedźwiadka, okej. Sprawdźmy jeszcze, jak się walczyło z niedźwiadkiem, bo nie pamiętam. O, proszę, pojawił się widłogon w drakonidach. No, mogłem strzelać z tym olejem. Art jednak na niego powinien zadziałać, a mimo to mam wrażenie, że działał słabo. Kartacz też, kurczę. Może dlatego niewiele im robiły, bo był aż o 5 poziomów wyższy ode mnie. Dobra, mamy tam znak Quen i akcję. Więc nie będzie z tym, kurczę, gdzie to były oleje? Tutaj, dobra. Więc nie będzie jakiegoś problemu. Nie będzie jakiegoś większego problemu, myślę. Nałóżmy sobie olej przeciwko zwierzętom. Rany, trochę się już gubię w tym, co mówię. Okej. Okej, a więc ten niedźwiedź też jest na sporo wyższym poziomie od nas. Więc troszkę się z nim namęczymy. Ale jest na szczęście dość wolny, więc mogę naprawdę dużo tych ataków wyprowadzać i nie robi to jakoś na mnie większego wrażenia. No, unikanie tych łap to naprawdę nie jest żaden problem. Okej, a więc mimo tego, że był dość wytrzymały, to szybko sobie z nim poradziliśmy.
Szukajmy jeszcze tu całe miejsce. Kaedweńska kurtka. I to po co tutaj przybyliśmy? Znaczek został już wysadzony. A to jest zwykły biały przedmiot, więc trochę dziwne. I na dodatek bardzo słaby, bo na poziom pierwszy. No i wygląda równie słabo. No dobra, ale no to był jakiś tam znaczek przy drodze, więc jest to do zrozumienia. Dobra, kierujmy się jeszcze tutaj.
Tempo, tempo!
I myślę, że w wiosce zakończymy już nasze nagranie. A ja już sobie po prostu poza odcinkami...
Dalej.
Teraz nagrywałem dużo odcinków pod rząd, więc po prostu poza nagrywaniem zrobię sobie jakąś króciutką przerwę, poogarniam, co w ogóle tutaj się teraz dzieje. Wszystkie questy nadrobię również nieprzeczytane przeze mnie wiadomości. Bo jak wiecie, nie wszystkie listy czytam na przykład od razu, które zbiorę, a chcę takie rzeczy robić, bo po prostu lubię się wgłębiać jakby w ten cały świat Wiedźmina. Natomiast okej, mamy tutaj Wiwernę. Nawet nie chce mi się z nią walczyć, po prostu jedźmy dalej. Myślę, że jeszcze będzie okazja, żeby zawalczyć sobie z tą, czy też inną wiwerną. A tutaj harpie, okej. Myślałem, że przeskoczę nad tym mostem, ale jednak nie. Dobra, jedźmy, jedźmy. Nie ma co się zatrzymywać. Ej, a więc droga była dość niebezpieczna mimo wszystko. Udało nam się pokonać bez walki. No i dotarliśmy tam, gdzie chciałem dotrzeć. Zobaczmy, co to za wioska. A, muszę jeszcze zbadać tablicę ogłoszeń, zanim sprawdzę nazwę. Trzeba przyznać, że całkiem urokliwa. Tylko 3 domki tutaj są. 4, przepraszam, jeszcze tutaj. Ale całkiem fajnie to wygląda. Tu chyba jakiś zajazd, kupiec, nie wiem. O, mamy też sołtysa. Podejrzewam, że jakieś questy będą tutaj do wykonania. O proszę, tu mamy jakieś obwieszczenie. Mieszkańcy Świsztygary, okej, czyli już chyba wiemy, jak nazywa się ta wioska. Dobra, sprawdźmy sobie jeszcze tablicę ogłoszeń. Jak zwykle ja nie będę teraz tego czytał, ale wam polecam sobie oczywiście to przeczytać.
Te notki są naprawdę bardzo, bardzo klimatyczne i pasują do całej gry. Potwór z bagien, okej. Mamy też zlecenie wiedźmińskie. Zobaczmy sobie od razu, na który poziom jest to zlecenie. To nie jest chyba zadanie poboczne, tylko zlecenie, właśnie. Ciekawe, te zlecenia mam od 10 poziomu, więc na razie jeszcze ich nie będę robił. Potwór z bagien jest na 12, okej. Myślę, że w kolejnym odcinku albo porobimy sobie kolejne pytajniki, albo zajmiemy się tymi questami pobocznymi na niższy poziom. No bo trzeba to będzie prędzej czy później nadrobić. A za jakieś 2-3 może odcinki pojedziemy już do Oxenfurtu i... O, proszę, tutaj jeszcze coś mamy do znalezienia w Velen, ale myślę, że pojedziemy sobie do Oxenfurtu, a może i zbadamy dalej Velen. Jeszcze jakby nie zdecydowałem. Zobaczmy w ogóle, gdzie to jest. Okej, to też jest w Oxenfurcie. Dobra, nieważne, tym się już zajmiemy na pewno w przyszłych odcinkach. Dobra, i tutaj sobie skończymy nagrywanie. Ja mam teraz sporo rzeczy do nadrobienia. Będę sobie musiał kawał świata naprawdę pozwiedzać, bo jest tu sporo rzeczy do eksplorowania. Całe Zalipie muszę zwiedzić, tą wiośkę Sztygary, o ile się nie mylę, chociaż ona nie jest na mapie nazwana w żaden sposób. Co gorsza, nie ma tutaj też znacznika szybkiej podróży. Ha, to ciekawe. Byłem pewien, że coś tutaj będzie. Okej, jest. A więc myślę, że tutaj się z wami pożegnam. O, odwrócimy się jeszcze tak, żeby był ładny znak widoczny. Chociaż nie. Tam jest lepszy widok, co? O, albo na wieś. Tak, zdecydowanie lubię kończyć odcinki ładnym widokiem. Dobra, a więc tutaj się z wami pożegnam. Dzięki, że wpadliście. Zostawcie łapkę w górę, oczywiście, jeśli wam się podobało. Zasubskrybujcie też mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Ja się już z wami żegnam. Dzięki i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!